Czasem pośród burz i niepokojów, aby dobić na drugą stronę do ziemi wiecznych przeznaczeń. W tej łodzi Kościoła niezwykle ważną rolę spełniają kapłani. Mają być sternikami. Otoczmy dzisiaj modlitwą szczególnie kapłanów. Otoczmy modlitwą księdza arcybiskupa Zygmunta Zimowskiego i dobrych.
Aby w niej na całe wieki, aż do swego przyjścia, utrwalić ofiarę krzyża. Te słowa ukazują, czym jest msza święta. Jest zawsze
Świętego, tajemnica rodziny Chrystusowej. Ale apostołom oglądany Chrystus pozwala ujrzeć przyszły Kościół. Ewangelia Święta dzisiejszej niedzieli ukazuje
Znaleźć jakiś wspólny klucz tych wszystkich sytuacji i wydarzeń, które składają się na czas Twojego siedmioletniego biskupiego posługiwania w naszej diecezji, aby objąć się wspólnym słowem podziękowania. Niech tym wspólnym kluczem będzie Twoje dostrzeganie i wydobywanie tego, co w naszej diecezji jest piękne.
Najwyższe odznaczenie, honorowy medal Pro Mazovia dla Mazowsza. Tak wiele dla niego zrobiłeś. Niech ten medal przypomina Ci ten czas spędzony tutaj wspólnie z nami.
W tym mieście i bardzo się cieszymy, że Rada Miejska w sposób jednogłośny tego dokonała. Gorąco dziękujemy i myślę, że my nie mówimy żegnaj. Ja sobie pozwolę powiedzieć jako prezydent do zobaczenia.
Ekscelencjo, księże arcybiskupie, w uznaniu licznych w Radomiu uchwałą nr 555/2009 z dnia 15 czerwca 2009 roku nadała Jego Ekscelencji księdzu arcybiskupowi Zygmuntowi Zimowskiemu tytuł Honorowego Obywatela Miasta Radomia. Radom, dnia 21 czerwca 2009 rok.
Wdzięczność księdzu biskupowi Edwardowi za to, że przybliżył nam to piękne kapłańskie słowo posłanie i jego asystencję w ciągu tego czasu. To dzięki tym natchnieniom i Bożej mocy mogłem cośkolwiek zrobić dla tej diecezji przez te 7 lat. Jakże nie wspomnieć z wielką wdzięcznością osobę Jana Pawła II, który mnie do tej służby powołał i posłał. Pamiętam jego słowa, gdy mówił: idziesz po dobrym biskupie Janie, dalej prowadź dzieło Caritasu, zajmij się dziećmi i młodzieżą, niech w Twojej diecezji, gdzie jest Matka Boża Świętorodzinna, będzie wiele świętych rodzin, bo z nich wywodzą się powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Wszyscy mi mówią, że będę może się czuł w Rzymie samotny, Myślę, że nie, bo tam jest jego grób Jana Pawła II i zapewniam wam, siostry i bracia, że często będę tam u was pamiętał. Budować, gdy katedra będzie odnawiana wewnętrznie, to pragnę to zrealizować. A dzisiaj na zakończenie mojej służby w Kościele Radomskim chciałbym Matce Bożej złożyć pierścień. Ten sam, który był w czasie moich święceń biskupich, gdy zaślubiałem tęże diecezję. Niech ona opiekuje się naszą radomską ziemią, a szczególnie naszym miastem. Niech to moje wotum będzie takim małym gestem mojego serca, które tutaj zostawiam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa.